Witam, z tej strony Shinobi i zapraszam Was na drugi odcinek poradnika Adobe Premiere PRO CS6. A w nim dowiecie się, jak zaimportować pliki do projektu oraz omówię poszczególne okienka w programie. Tak więc zaczynamy. W poprzednim poradniku tworzyliśmy nowy projekt oraz nową sekwencję. Ta nowa sekwencja widnieje tutaj w oknie projektu. I w tym właśnie oknie importujemy wszystkie pliki, czy to graficzne, filmowe, czy też dźwiękowe. Jak to zrobić? Jest kilka metod, aby zaimportować plik. Pierwsza z nich to klikamy na File, następnie import i wskazujemy dany filmik, czy też grafikę, czy też dźwięk. Kolejna metoda to jest prawy przycisk myszy i import. Możemy skorzystać także z przeglądarki mediów, która znajduje się tuż po prawej stronie projektu, lub po prostu wejść w naszym systemie do katalogu, gdzie znajdują się nasze filmy, chwycić ten plik i przeciągnąć na okno projektu. Jeszcze taka drobna uwaga, możliwe, że wygląd tych wszystkich okienek, znaczy umiejscowienie tych wszystkich okienek może się różnić, dlatego że ja to już sobie poprzeciągałem pod swoje miejsca, tak jak ja chciałbym, żeby to wyglądało. Jak to zrobić? Mamy tutaj takie śmieszne kropeczki z prawej czy też z lewej strony każdego okienka. Jeżeli chwycimy, możemy przeciągnąć na inne miejsce. Proszę zobaczyć, tak. Natomiast ja chciałbym z tej strony i możemy te sobie okienka dowolnie dostosować do własnych wymagań. Dobrze. Kolejne zakładki to info, gdzie mamy dane informacyjne odnośnie naszego pliku. Efekty. Są to efekty wizualne, które będziemy wykorzystywać w późniejszym etapie. Dalej markery to będziemy omawiać w dalszej części tego poradnika, znaczy może nie tego, tylko kolejnych poradników. W każdym razie mamy ten nasz zaimportowany plik. Kolejnym okienkiem jest podgląd naszej sekwencji, czyli to, co będziemy umieszczać w osi czasu. Filmik, który mamy zaimportowany w projekcie, należy umieścić w osi czasu w następujący sposób. Chwytamy i przeciągamy na początek. Wtedy widzicie, mamy podgląd tego, co się znajduje na osi czasu. Traki. W poprzednim odcinku mówiłem, że możemy ustawiać ilość tracków, jaką mamy. Tutaj mamy 3 traki. Co oznacza? To są warstwy naszego filmu. Możemy nałożyć kolejną grafikę, czy też inny filmik na kolejny track i on będzie nałożony właśnie na ten obraz.
Wracając do okna podglądu, mamy tutaj takie opcje jak play, możemy obejrzeć cały ten nasz filmik. Możemy zatrzymać, możemy przejść po klatce. Pozostałe ikonki jeszcze będę omawiać w trakcie innych poradników. Dalej mamy okno Source. Możemy, zanim zaimportujemy ten plik do naszej osi czasu, czyli zanim wrzucimy ten plik do osi czasu, możemy go obejrzeć właśnie w oknie Source. Jak to zrobić? W oknie projektu klikamy dwa razy szybko myszką, wtedy nam się pojawia właśnie w tym oknie. I co to jest takiego ważnego na sam początek? Możemy zaimportować cały ten nasz filmik do naszej osi czasu. Możemy go sam tylko obraz zaimportować oraz sam dźwięk. Jak to zrobić? Wystarczy, że mamy tutaj takie dwie ikonki. Jeżeli chwycimy za tą i przeciągniemy, jak widać, mamy sam obraz. Dźwięku nie mamy, tak jak w pierwszym etapie. Jeżeli chwycimy za drugą ikonkę, mamy sam dźwięk. Dobrze, na razie to usuniemy. Dalej mamy zakładkę Effect Controls. Są to efekty poszczególnych elementów, które znajdują się w osi czasu. Je też będę omawiał w trakcie późniejszych poradników, więc na razie to sobie pomińmy. Dalej mamy zakładkę Audio Mixer. Tu ustawiamy głośność poszczególnych ścieżek audio. Możemy wyciszyć lub podgłośnić. Możemy także ustawić, czy głos ma iść bardziej na prawy głośnik, czy też na lewy głośnik. Co to jest oś czasu? Oś czasu to jest właśnie ta sekwencja na samym dole tutaj. Tutaj umieszczamy wszystkie nasze zaimportowane wcześniej pliki audio, wideo czy też grafikę. Jak widzicie, mam tutaj wideo 1, wideo 2, wideo 3. Są to warstwy. Możemy nałożyć jedną grafikę na drugą grafikę, czy też film na film. Ja może pokażę, jak to zrobić. Na sam początek zaimportuję jakiś plik graficzny. Jak widzicie, mogę ten plik graficzny przerzucić sobie na nasz podgląd filmu. Gdyby było to odwrotnie, to pliku graficznego nie widać. To jest bardzo istotne, tak? To jest jak hierarchia drzewa, czyli zaczynamy od korzeni, czyli od głównej sekwencji naszego filmu. Następnie idąc drzewem wyżej, czyli pień i liście i gałęzie, nakładamy grafikę, żeby ona była widoczna na tym filmiku. Jeżeli coś przykryje, no to oczywiście nie będzie tego widoczne, tak? Jeszcze tej z informacji. Możemy sprawić, aby dane wideo nie było widoczne, dana ścieżka wideo nie była widoczna. Mamy tu czas. Czerwona linia wskazuje nam na klatkę, w której aktualnie się znajdujemy, czyli to jest ta klatka, w której aktualnie tutaj się znajdujemy. Ja może na razie ten plik graficzny usunę. Na daną klatkę, w której się znajdujemy. Na temat klatek i FPS-u będę mówić w kolejnym odcinku. W oknie podglądu mamy informację, w którym miejscu aktualnie się znajdujemy, ile filmik trwa. I ta czerwona linia wskazuje właśnie nam ten tutaj punkt. Jakie mam tu jeszcze okna? Mam tu jeszcze pasek narzędzi oraz poziom głośności, jaki aktualnie występuje w filmiku. Proszę zobaczyć, wszystko widać. To wszystko w tym odcinku. W kolejnym odcinku omówię, co to są FPS-y oraz jaki jest kod czasowy w programie Adobe Premiere Pro. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!